My wszyscy w życiu czekamy na ten idealny moment. On nie nadejdzie. Praktycznie nigdy. Nigdy nie będzie takiego idealnego momentu, żeby coś zacząć. Więc zamiast czekać na ten moment, który się nigdy nie nadarzy, zacznij już. Jak najszybciej. Jak tylko najszybciej możesz. Ja wiem, że to może się wydawać też nie takie proste, żeby zacząć w tym momencie, w danym dniu i sobie to możesz przekładać z dnia na dzień, ale tak jest najłatwiej. Tak samo z tym kanałem. Ja cały czas sobie odkładałem całego YouTube'a na później. Czekałem na ten idealny moment. Cały czas film chciałem dopracować do perfekcji, aż w końcu wszystkie filmy, których nie dopracowałem do perfekcji, mimo tego, że siedziałem nad nimi naprawdę godzinami i cały czas polepszałem je chociaż trochę, ale nigdy do perfekcji nie doszedłem z nimi, po prostu usuwałem i to wszystko po prostu poszło się jebać. Wszystkie godziny nagrać, wszystkie setki gigabajtów materiału po prostu poszło się walić przez to, że nie umiałem tego wrzucić. Przez to, że myślałem, że mogę to zrobić lepiej, przez to, że byłem perfekcjonistą. I nigdy w życiu nie nadarzy wam się idealny moment, w którym wszystko wam się ułoży, wszystkie gwiazdy idealnie i wszystko na niebie wam powie, że to jest ten moment, w którym trzeba w to pójść. Nie nadarzy się ten moment. Jak się nadarzy, to dobrze dla was, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent on się nigdy nie nadarzy i po prostu musicie zacząć jak najszybciej i po prostu polepszać się z czasem. Założyłem działalność gospodarczą, naprawiając sprzęt komputerowy, typu laptopy, wszystkie komputery i tak dalej. Czy byłem do tego przygotowany? W żadnym stopniu. Czy miałem kompetencje do tego? Tak i nie. Czyli byłem zafascynowany tym, ale samych kompetencji nie miałem. Nie uczyłem się w jakiejś szkole i tak dalej. Uczyłem się samemu w domu. I wiecie, co jest najlepsze? Aktualnie dostaję kilka zgłoszeń tygodniowo tylko po to, żeby przyjechać i komuś naprawić komputer, bo po prostu wiem więcej od nich. I tu nie chodzi o to, że wy musicie wiedzieć wszystko, wy musicie wiedzieć więcej od danego człowieka, żeby mu pomóc. To wystarczy. Czekanie na ten idealny moment jest dobrą wymówką, ale nigdy nie będzie dobre dla was. Ja zbyt często czekałem na ten idealny moment, przez co bardzo dużo rzeczy mi po prostu poprzepadało, a najbardziej przepadł mi czas, bo tak jak widzicie, zacząłem ten kanał czternaście dni temu. Jestem strasznie zadowolony i dziękuję wam bardzo, że mam już ponad sześćdziesiąt subskrypcji, mimo tego, jak krótko ten kanał mam i jakbym go zaczął o wiele wcześniej, powiedzmy dwa tygodnie, powiedzmy rok wcześniej. Przez rok, tak jak teraz, miałbym średnio po pięć subskrypcji, to macie trzysta sześćdziesiąt pięć dni razy pięć subskrypcji, to na ten moment mógłbym mieć tysiąc osiemset dwadzieścia pięć subskrypcji, idąc tym tempem, którym aktualnie idę. A to tempo nie jest jeszcze jakieś bardzo wysokie. Choć ja naprawdę jestem zadowolony z tego, jak to idzie. Bo nie są to filmy na najwyższym poziomie, gdzie ja muszę wydawać kasę na montaż, gdzie ja muszę wydawać kasę na stworzenie tego filmu. Ja po prostu siedzę i do was rozmawiam. Widzę po komentarzach, że bardzo dużej ilości osób z was po prostu tym pomagam. I cieszy mnie to, jak piszecie te komentarze, cieszy mnie to, jak to czytam. I też widzę, że macie te same problemy, co ja miałem i nadal je mam. Bardzo często. Ja sam jestem w stanie czekać na ten idealny moment, mimo tego, że wiem, że się nie nadarzy, a co dopiero osoba, która myśli, że może się nadarzyć. To ona jeszcze tym bardziej będzie czekać na ten idealny moment. Zamiast czekać na ten właśnie moment, poczekajcie na moment, w którym cokolwiek się wydarzy. Jakikolwiek taki mały kroczek, który wam może ułatwić to wszystko. Ja na przykład zacząłem od tego, Na moim przykładzie możecie się nauczyć, że ja w pewnym momencie stwierdziłem, a wystawię sobie zwykłe ogłoszenie na O L X-ie z usługą, że mogę naprawić komuś komputer. I zapomniałem o tym. I po trzech tygodniach zadzwoniła jakaś do mnie osoba i ja się zapytałem, tak, słucham, Alan przy telefonie, a on mówi, dodzwoniłem się do serwisu komputerowego. Ja mówię, e, tak, tak, e, jakiś problem, ten? I on mi powiedział, że tak, ma jakiś tam problem i dzwonię do kolegi i mówię tak, dobra, trzeba naprawić komputer jakiemuś gościowi, dostałem zlecenie, zbierzmy wszystkie możliwe informacje, co to może być, przed tym jak tam w ogóle przyjedziemy. Przygotowaliśmy się jakieś pięć godzin, przygotowywaliśmy się do tego, żeby przyjechać do gościa. Przyjechaliśmy, widzieliśmy wszystko, co mogło być możliwe tam i naprawiliśmy mu to. W chwilę, dosłownie, jakby dwie godziny tam siedzieliśmy, dostaliśmy jakieś czterysta złotych zapłaty, więc naprawdę było to bardzo fajne doświadczenie i fajnie, że wziąłem sobie do tego osobę zaufaną, bo jakbym pojechał tam sam, byłbym trochę bardziej zestresowany i nie wiedziałbym trochę bardziej, co zrobić, ze względu na to, że to było pierwsze zgłoszenie, ale nie czekajcie na ten odpowiedni moment, bo on może nie nadejść, a spełnione marzenia, no pamiętajcie, że są najważniejsze w życiu. Na tym będzie polegać to całe życie. Mimo wszystko na sam koniec, jak będziecie starzy i będziecie umierać, no to jedyne, co wam zostanie, to czyste wspomnienia. Więc na sam koniec te wspomnienia będą najważniejsze. Ja miałem tak w życiu, że żałowałem tylko tego, czego nie zrobiłem, a nie żałowałem czegoś, co zrobiłem, a mi nie wypaliło. I mam nadzieję, że wy będziecie mieli podobnie. Trzymajcie się i do następnych.